Przed nami 279 odcinek tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze. Halil i Hakan ustalają, że to Tekin był kretem, nie Zeynep. Tulej postanawia się zemścić na Songul, a Kiimet stara się zdyskredytować Kumri i Merw. Emisja 279 odcinka Wichrowego Wzgórza w poniedziałek, 20 października 279. Odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja 279 odcinka serialu w poniedziałek, 20 października 2025 roku o godzina 14 na TVP1. Halil namawia Zeynep, żeby posłuchała głosu serca, nie rozumu i przyznała, że on jest jej prawdziwym mężem. Tulej postanawia się zemścić na Songul za jej intrygi i grozi jej. W konkursie kulinarnym narasta konflikt. Kiimet stara się zdyskredytować Kumri i Merw, co jeszcze bardziej dzieli rodzinę. Na koniec wychodzi na jaw, że Hakan dał Tekinowi podrobione banknoty i że Tekin był kretem przekazującym ofertę Kazimowi, a nie Zeynep. Halil zapowiada, że nie daruje zdrajcy. Zobacz zdjęcia z odcinka.